Dziś przywitała nas Lubelszczyzna, a konkretnie jesteśmy w Tyśmienicy, ze mną dziewczyny z Koła Gospodyń Wiejskich właśnie stąd, czyli
Ania.
Emilia?
witam Was serdecznie. Piękna Lubelszczyzna, powiedzcie mi na początku, co może mnie tu na co dzień oczarować?
Oczywiście ryby i lasy.
Hej.
Nasz region słynie właśnie ze stawów hodowlanych, z lasów, także zapraszamy.
I z pysznego drobiu też, z tego co słyszałem, tak?
Oczywiście, tak jest.
Dobrze, bo my ten drób będziemy dziś gotowali, tak? To, że zupę gotujemy, to wiem, ale jaką, to już Wy musicie mi powiedzieć.
Będziemy dzisiaj gotować forszmak lubelski na indyku.
Super, miałem kiedyś okazję próbować forszmak, był przepyszny. Liczę na to, że ten będzie jeszcze lepszy. Od czego zaczynamy?
Myślę, że tak. Zaczynamy może tak. Ty zaczniesz od podsmażenia mięsa, przyprawienia mąka i przyprawy, a my tutaj w międzyczasie pokroimy warzywa.
Chętnie. Mhm. No dobrze, a jaka to część indyka?
Jest to udziec z indyka.
Super, no widzę, że już ładnie oprawiony, będę miał mniej pracy. No i bulion oczywiście, na którym będziemy gotowali tą zupę, również jest indyczy?
Tak, bulion jest na indyku, warzywa, marchewka, tak.
Czyli już w środku takie warzywa tam były, oddały smak. No dobrze, mówisz, że mam obsmażyć, ale najpierw doprawiać?
Najpierw mąka może, potem przyprawy, a my tutaj w międzyczasie pokroimy warzywa.
A, okej, dobrze. Dobrze, dajcie mi jeszcze to.
Emilka pokroi czosnek.
Mamy pieprz? O, chyba tu jest, tak?
Jest.
Pieprz? Pieprz, super. No dobrze, wydaje mi się, że u mnie mięsko jest już dobrze oprószone. Tu już warzywa pokrojone, ja będę obsmażał.
Dobrze, to ja się teraz wezmę za pieczarki.
Bardzo szybko idzie ta nam zupa.
Emilka pokroi tutaj jeszcze ogórki do forszmaku.
A jakie ogórki? To są konserwowe?
Ogórki kiszone.
Kiszone.
Kiszone, no tak, super. Dobrze, ładnie mi się to wszystko ścina.
Jeszcze musimy wrzucić liść laurowy, ziele angielskie do bulionu.
Okej. Czyli co, za chwilę będziemy wrzucali mięso.
Tak.
Jaka będzie kolejność, opowiedz mi.
Teraz będziemy wrzucali mięso przysmażone, takie zarumienione.
Mhm. Mhm.
Następnie podsmażymy na patelni cebulę z czosnkiem.
Na tej samej.
Tak.
No ja myślę, że moje mięso zaraz będzie już gotowe. Wy już resztę składników macie pokrojoną, tak?
Tak.
Tak. Wszystko. Czyli tylko smażenie nam zostało i dodawanie do środka.
Tak.
To jeszcze szybki porządek. Myślę, że już jest gotowe. Wrzucamy.
Tak.
No dobrze. Chyba wystarczy. Czyli co, ta mąka również trochę nam zagęści tą zupę.
Tak.
Ona będzie taka zasadzista. Co następne?
Cebula. Jak się cebula zeszkli, dorzucimy czosnek.
Okej.
No dobrze, chyba czosnek można dodać. Też cały?
Tak.
Tak.
Powiedzcie, a taki forszmak często u was w domu się gotuje?
Kiedyś tak, teraz chyba troszkę rzadziej.
A, rzadziej.
Teraz od święta już tylko.
Tak.
Tak to bywa, że te tradycyjne, codzienne kiedyś potrawy teraz przeszły już na tą taką odświętną okazję, prawda? No, cebula już nabrała koloru. Czyli dodajemy, tak?
Dodajemy do zupy.
I wszystko. Muszę chyba dolać trochę oleju. Co następne idzie na patelnię?
Papryka razem z pieczarkami.
Razem? Dobrze. To mogę... O, tak wrzucimy od razu. Myślę, że niedługo będzie... Pieczarki już zmiękną, spójrzcie, ładnego koloru nabrały.
Tak.
Co potem wszystko... No jeszcze mnóstwo składników nam zostało do usmażenia, tak? Ogórki, kiełbasa.
Teraz wrzucimy za chwilę pieczarki z papryką. Dodamy paprykę ostrą i paprykę słodką i to się będzie potrzebowało trochę czasu. Około 50 minut będziemy to gotować.
50 minut.
Tak.
To wszystko dzieje się na tej samej patelni, tak więc ten smak wiele razy nam tu pracuje.
Tak, tutaj jest kiełbasa i boczek.
I boczek. Słusznie. Co uważacie?
Myślę, że już.
To będzie naprawdę taka treściwa zupa.
Próbujemy. Tak. Emilka poda ogórki, musimy je podsmażyć na patelni.
Podsmażyć delikatnie.
Też smażymy ogórki?
Tak, oczywiście.
Tak.
Wow. Dobrze, jak długo trzeba smażyć? Czego tu się spodziewać? One zaczną mi się rumienić? Czy woda odparuje?
Nie, myślę, że tylko chwilkę. Chodzi o to, żeby ta woda odparowała i taka esencja z tych ogórków najlepsza.
Smak się skoncentruje.
Tak.
Ok, zamykamy czy... A, jeszcze doprawienie.
Jeszcze chwilę.
Jeszcze, jeszcze.
Ok.
Jeszcze chwilę.
Koncentrat, sól i pieprz i majeranek.
Ogórki już chyba będą też ok, co?
Tak, myślę, że już możemy dodać.
Czyli wszystkie składniki, zamykamy garnek i jak długo jeszcze będziemy gotowali?
Zamykamy. Myślę, że jeszcze tak 15-20 minut.
Czyli już niedługo. Pysznie, bo nie mogę się doczekać. Hop, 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 wszystko się zmieściło. Dziewczyny, wy to, jak wy to wyliczyłyście?
No i czy no jesteśmy, nie wiem.
A ja wiem, jesteście specjalistki po prostu od tego.
Oczywiście, że tak.
Dobra, zamykamy, gotujemy 15 minut. Myślicie, że już jest gotowy?
Myślę, że tak. Możemy próbować.
15 minut minęło, to co wydajemy, bo ja już nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego forszmaku.
Tak.
Solidna, gęsta zupa. No dobrze, ja nie mogę się już doczekać, ale zanim degustacja, chciałbym jeszcze przypomnieć, że projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego, a przepis na tą pyszną zupę znajdziecie Państwo pod filmikiem.
Życzymy smacznego.
Zapraszamy do gotowania naszego forszmaku lubelskiego.
Czy wiesz, że mięso drobiowe, szczególnie z kurczaka i indyka, jest dobrym źródłem cynku, który wspomaga funkcjonowanie układu odpornościowego i przyspiesza gojenie się ran?
No i dobrze, zupa już za nami, była przepyszna, z pewnością będę do niej wracał z pozytywnymi emocjami, ale u nas mała zmiana, bo z nami jest Edyta, czyli specjalistka od kaczki, bo kaczka będzie na danie główne.
Edyta? Kaczki.
Opiszcie tak na szybko na razie, co będziemy robili.
Będzie marynata. Edyta przygotuje marynatę z miodu, czosnku, soli, goździków i majeranku.
Okej. Ale my tą kaczkę upieczemy później, czy na patelni usmażymy?
Nie, ona będzie zamarynowana i pieczona.
Pieczona. Okej, no dobrze, czyli robimy teraz marynatę. Bazą jest miód, tak jak powiedziałaś, tak?
Tak.
Dobrze, dodałaś czosnek?
Czosnek.
Dobra. I majeranek, tak? Czyli takie polskie, tradycyjne smaki. Ja widzę, że ten przepis będzie bardzo prosty, bardzo szybki.
Tak, bardzo.
Czyli esencja kaczki, ulubione dodatki dla kaczki, bo jednak i miód, i goździki, które dodaliśmy, i majeranek. No, kaczka z tymi wszystkimi składnikami naprawdę się bardzo lubi. No dobrze, czy marynata jest już zrobiona?
Tak.
I co dalej?
Musimy teraz kaczkę zamarynować, natrzeć.
Okej, ale powiedz od razu, taką kaczkę wcześniej jest warto zamarynować, odstawić do lodówki na noc, na godzinę, na dwie, czy nie?
Tak, myślę, że noc jest taka wystarczająca.
Tak robimy w takim razie. Ja mam takie naczynie, ono z pewnością po to tutaj stoi, żebyście w niej mogły zamarynować kaczuchę. No widzę, że ta kaczka jest naprawdę dobrze wypieszczona, dobrze zamarynowana. Odkładam ją na bok. Czy możemy już piec?
Jeszcze opcjonalnie warto włożyć do środka jabłko.
No jabłko i kaczka, to się łączy, to się łączy. Dobrze. W jaki sposób?
Pokroimy z Edytą jabłko, po prostu przekroimy, wydrążymy środek, jabłko w ćwiartki.
Mhm. Do dzieła, do dzieła. Ja się przyglądam. No dobrze, czyli kaczkę mamy zamarynowaną i nafaszerowaną. Czy wreszcie możemy ją upiec?
Tak.
No dobrze, ja jestem gotowy. Mam naczynie żaroodporne. Bardzo proszę. I teraz ważna sprawa. Jak długo taką kaczkę wypiekać? Żeby ona nie była za sucha, żeby nie była surowa. To jest chyba problem, ale na pewno macie na to jakąś złotą zasadę.
Jeżeli kaczka waży tak około 2 kg, to trzymamy ją w piekarniku mniej więcej 2 godziny.
No dobrze, czyli na każdy kilogram mięsa pieczemy godzinę w piekarniku. W jakiej temperaturze?
Tak. 180 stopni.
No dobrze, czyli ta kaczka ile będzie się piekła?
2 godziny, waży 2 kg, tak.
Czyli ma 2 kilogramy. Dobrze, to co? Do piekarnika.
I jeszcze masełko.
O, no to dawajcie. Nic nie wspominałyście o maśle.
Tak, jeszcze masełko.
A racja, masło też tu zrobi na pewno dobrą robotę.
W takich kawałkach możemy poukładać.
Mhm. No tylko w ten sposób to się przecież rozpuści.
I teraz już może trafić do piekarnika.
No dobrze, to mamy teraz 2 godziny. Co będziemy robili przez 2 godziny? Czekamy na kaczkę.
Sos żurawinowy.
Okej, w sumie mamy rondel, czemu nie? Rozgrzewam. Żurawinowy, czyli z żurawiny, która jest tutaj.
Żurawinę, tak.
Dobrze. Ale mamy ją wrzucić do środka?
Wrzucamy do środka, czekamy, aż się troszeczkę rozpadnie, zblendujemy, potem będziemy dodawali dodatki.
Myślę, że będzie ok, co dziewczyny? Jest gładki.
Tak.
Dobra. Doprawiamy jakoś?
Tak.
Co macie? Miód.
Miód do smaku, goździki, cynamon.
Proszę jeszcze łyżkę. Miód, goździki i cynamon. Znowu wszystko, co kaczka uwielbia. To będzie świetny przepis. No dobra, zaczynamy od miodu. Kaczka gotowa. Świetnie.
Odkryj.
Pachnie, aż nie trzeba <laughs> otwierać pojemnika, ale jak możesz jednak. O, właśnie. Dobra, wyjmujemy. Musimy jakoś poporcjować, co? Dobra. Pięknie wygląda. Poproszę nóż.
Pięknie pachnie.
Proszę.
No dobrze, myślę, że jedno łódko na razie wystarczy, tak? Do wyserwowania.
Tak, teraz jeszcze mamy kaszę przygotowaną.
A no tak, miałyście kaszę jeszcze. Kasza gryczana, też do kaczki. Naprawdę pasuje. To co, taką jedną porcję, solidniejszą.
Myślę, że wystarczy.
Wystarczy. Łódko. I co? I bardzo proszę, proszę.
I jeszcze.
Bardzo proszę, czyń honory teraz. No i dobrze, ale zanim degustacja, pragnę przypomnieć, że nasz projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego, a przepis na taką pyszną kaczkę znajdziecie, kochani, pod filmikiem.
Życzymy smacznego.
Polecamy naszą kaczkę w miodzie z przyprawami.